Matka Tomasza Komendy przerwała milczenie, nie kryje żalu. Padły gorzkie słowa o testamencie. Tomasz Komenda, który spędził w więzieniu 18 lat, jako niesłusznie skazany za czyn, którego się nie dopuścił, zmarł 21 lutego 2024 roku. Po jego śmierci pojawiły się dyskusje na temat tego, kto otrzyma miliony, które 46-latek dostał w ramach odszkodowania. Głos w tej sprawie zabrała matka Tomasza Komendy. Tomasz Komenda nie żyje. 21 lutego 2024 roku media obiegła smutna informacja związana ze śmiercią Tomasza Komendy. Mężczyzna spędził 18 lat w więzieniu, gdzie trafił po niesłusznym skazaniu. Jego matka do końca wierzyła w jego niewinność i walczyła o syna. Ostatecznie obydwoje doczekali tej chwili i Tomasz Komenda wyszedł zza krat. Zyskał wtedy nie tylko wolność, ale również ogromne pieniądze. Otrzymał wielomilionowe odszkodowanie, jednak nie ukrywał, że nie są one w stanie zwrócić mu straconych lat, które spędził w więzieniu. Żadne pieniądze nie wynagrodzą mi tego, co straciłem. Czy to 12, czy 18 milionów, to tylko moneta. Moich lat nikt już nie wróci, mówił w Uwadze TVN. Pomimo ponurych doświadczeń i poczucia niesprawiedliwości, postanowił odnaleźć się na wolności i odbudować swoje życie na nowo. Znalazł miłość, doczekał się także narodzin syna. Gdy wydawało się, że wszystko się ułoży, niespodziewanie na Tomasza Komendę spadła okrutna diagnoza – nowotwór płuc. Tę walkę niestety przegrał. Co ze spadkiem po Tomaszu Komendzie? Od momentu, gdy media obiegła informacja związana ze śmiercią Tomasza Komendy, pojawiały się komentarze dotyczące spadku po 46-latku. Otrzymał on wielomilionowe odszkodowanie za niesłuszne spędzenie 18 lat za kratami. Jak tłumaczyła Anna Walter, partnerka mężczyzny, otrzymane pieniądze miały zmienić ich życie, niestety w sposób negatywny. Wszystko zmieniło się, kiedy Tomek dostał te miliony. Całymi dniami nie było go w domu. Kiedy przychodził, kończyło się kłótnią. Zaczęły się krzyki, wyzwiska. Sąsiedzi zaczęli wzywać policję. Moje dzieci zobaczyły zupełnie innego Tomka niż ten, którego poznały i do którego jedno z nich mówiło, tato, mówiła w rozmowie z Polityką.
Co zatem z pieniędzmi, które Tomasz Komenda otrzymał w ramach odszkodowania? Zgodnie z prawem to jego syn powinien odziedziczyć cały majątek po zmarłym ojcu, lecz pojawiły się pogłoski, że 46-latek mógł spisać testament, w którym uwzględniłby swojego brata, Gerarda. Jak podaje Fakt, w tej sprawie ma toczyć się postępowanie sądowe. Informujemy, że w Sądzie Rejonowym dla Wrocławia Śródmieścia toczy się sprawa w przedmiocie stwierdzenia nabycia spadku po T.K. z wniosku G.K. przy udziale F.K., przekazało Biuro Rzecznika Prasowego Sąd Okręgowego we Wrocławiu. Matka Tomasza Komendy zabrała głos w sprawie testamentu po zmarłym synu. Jak podaje Gazeta Wyborcza, powołując się na wypowiedź matki Tomasza Komendy, 46-latek niedługo po opuszczeniu aresztu miał zacząć się od niej oddalać. Kobieta uważa, że tej sytuacji może być winien jej syn, Gerard, przez najbliższych nazywany Maćkiem. Najpierw system Tomka zniewolił, a później własna rodzina. Teraz widzę, że to odsuwanie go ode mnie, od całej rodziny Klemańskich, zaczęło się niedługo po jego wyjściu z więzienia. Powolutku, powolutku, aż Maciek całkowicie go przejął i od nas odizolował. Tomek chodził też na terapię, ale pojawiły się pieniądze i terapia okazała się niepotrzebna, mówiła Teresa Klemańska. Kobieta w rozmowie z Gazetą Wyborczą wyjaśniła, że chciała być obecna podczas odczytywania testamentu Tomasza Komendy, dlatego też podjęła działania w tej sprawie. Złożyła wniosek do sądu, lecz ten został odrzucony. Teresa Klemańska nie poddaje się jednak i pragnie złożyć zażalenie od tej decyzji. Podkreśliła, że nie liczy, a wręcz nie chce żadnych pieniędzy, które otrzymał jej zmarły syn. Muszę poznać treść testamentu. Nie wierzę, że Tomek nie zwrócił się do mnie, nie zwrócił się do braci, żadnego słowa nam nie zostawił. Ja nie chcę żadnych pieniędzy, nie chcę nic. Tylko chciałabym się z nim pożegnać, przekazała kobieta.